Cześć, z tej strony Jacek z bloga System Trader, a w tym krótkim filmiku postaram się pokazać różnicę pomiędzy inwestowaniem pasywnym i aktywnym. Nie będzie to film, który ma Was przekonać do jednego czy drugiego podejścia, a przede wszystkim ma to być film, który tym osobom zupełnie początkującym pomoże w zrozumieniu całego zagadnienia. No to co? Jedziemy powoli z tematem do przodu. Zacznijmy sobie od inwestowania pasywnego, bo myślę, że to jest inwestowanie, które warto sobie przyswoić, jeżeli się jest zupełnie takim początkującym inwestorem. I dla jasności, to bynajmniej nie oznacza, że to jest gorszy rodzaj inwestowania. Myślę, że wręcz dla większości to jest coś, co w zupełności może wystarczyć przez całe życie. Natomiast warto mieć świadomość, czym to jest. W inwestowaniu pasywnym rezygnujemy tak naprawdę z aktywnych prób pobijania rynku, czy w ogóle prób pobijania rynku. No bo jeżeli próbujemy pobijać rynek, no to musimy w jakiś sposób być aktywni. Natomiast polega to na tym, że zamiast wybierać te perełki, na przykład te najlepsze spółki na rynku, czyli zamiast szukać, jak to mówił Jack Bogle, tej igły w stogu siana, to po prostu kupujemy cały stóg. No i historia uczy nas, że rynki globalnie, jeżeli weźmiemy jako całość, po prostu w, na przestrzeni lat, dekad rosną. I no, o ile jest możliwe, że spółka pojedyncza może zbankrutować i wraz z tym inwestor może stracić pieniądze, tak mało realnym jest, żeby zbankrutował w cudzysłowie cały świat, a nawet gdyby tak się stało, no to myślę, że wówczas ten nasz portfel inwestycyjny byłby najmniejszym problemem. I jak gdyby to jest kluczowa, że tak powiem, zaleta inwestowania pasywnego. Nie musimy niczego aktywnie tutaj starać się dobierać do portfela, po prostu kupujemy cały rynek. Możemy robić to w różnych domieszkach, na przykład kupić nieco akcji, nieco obligacji, być może ktoś jeszcze będzie chciał złota, ale generalnie kupujemy i można powiedzieć zapominamy. Jedyne co staramy się to, żeby te dobrane na początku wagi zachować w czasie. Ale jeszcze pokażę jakiś prosty przykład za chwilę. To, co jest kluczowe, to indeksy, które tutaj wybieramy do takiego portfela, jeżeli chodzi o indeksy akcji, to są tak zwane indeksy ważone kapitalizacją, czyli najprostsza forma indeksów, jaką można sobie wyobrazić. Te spółki, które są, jeżeli chodzi o ich kapitalizację, największe, mają największy udział w takim indeksie. Te spółki, które mają mniejszy udział w indeksie, oznacza, że mają mniejszą kapitalizację. Oczywiście kapitalizacja, czyli ta wartość tej spółki, wycena tej spółki rynkowa zmienia się w czasie. No i może się zdarzyć tak, że te mniejsze spółki, jak stają się coraz mniejsze, mogą z tego indeksu wypadnąć, na ich miejsce mogą wskoczyć kolejne. No i generalnie ten indeks ma taki mechanizm samooczyszczający się. To nie jest tak, że kupujemy indeks na przykład S and P pięćset, pięćset największych spółek amerykańskich i jak on został ustalony w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, kiedy został stworzony, no to tak będziemy inwestować przez kolejne sto lat z takim składem, bo być może nawet część tych spółek już po prostu i, i tak faktycznie jest, po prostu zwyczajnie nie istnieje.
I tutaj uważać trzeba o tyle, że są też indeksy budowane, konstruowane w inny sposób, na przykład w oparciu o tak zwane faktory, czy też czynniki, mówiąc bardziej po polsku, jak chociażby value, momentum. I pomimo, że mówimy tutaj o indeksach i pomimo, że możemy na to kupować E T F-y, które replikują takie indeksy, to nie ma to nic wspólnego tak naprawdę z inwestowaniem pasywnym. To jest strategia aktywna pod spodem, chociaż ta fasada wydaje się być pasywna. Jeżeli chodzi o inwestowanie pasywne, jak już wspomniałem tutaj, E T F-y to jest na pewno dobry mechanizm, który, czy dobre narzędzie, instrument, który nam może pomóc w budowaniu takich, fun-, takich portfeli. Natomiast są jeszcze też fundusze indeksowe, które w odróżnieniu od E T F-ów, które są, których jednostki są notowane na giełdach, to tutaj to są fundusze, które również naśladują indeksy, ale nie są w obrocie giełdowym. No i możemy też posiłkować się usługami typu robodoradztwo, czyli to są usługi, które w naszym imieniu już kupują konkretne E T F-y do portfela. Natomiast to, że ktoś kupuje na przykład E T F-a do portfela, to bynajmniej nie oznacza jeszcze, że już jesteśmy inwestorem pasywnym, bo po pierwsze może być to E T F, jak już wspomniałem wcześniej, na jakiś aktywny, na jakąś aktywną strategię, na przykład wykorzystującą momentum czy value i pomimo, że jest to E T F, to bynajmniej nie jest to pasywna forma inwestowania. No a po drugie, może ktoś aktywnie zarządzać tymi E T F-ami, czyli je kupować i sprzedawać w zależności od tego, co się dzieje na rynku i to też wtedy nie ma nic wspólnego z pasywnym inwestowaniem. Chociaż ta granica między pasywnym a aktywnym inwestowaniem nie zawsze jest taka oczywista, bo nawet jeżeli byśmy sobie wzięli pod uwagę taki indeks jak S and, indeks jak S and P pięćset, o którym wspomniałem wcześniej, to tam również jest element um, aktywny i to nie tylko wynikający z tego, że spółki zmieniają swój udział w, czy wielkość, jaką mają w indeksie, ale również skład tego indeksu jest dobierany chociażby, i tu uwaga, przez pewne grono osób, które w sposób, że tak powiem, według swojego uznania, można powiedzieć, nie jakichś dokładnie zawsze twardych reguł, dobierają kolejne spółki, które mają wejść do tego indeksu, a inne mają z niego wyskoczyć. Ale okej, nie wchodzimy tutaj w ten temat aż tak głęboko. Chodzi o to, że nie zawsze ta granica między inwestowaniem pasywnym a aktywnym jest taka bardzo jasna i oczywista. Jako przykład takiej pasywnej strategii to taka klasyka klasyki, portfel sześćdziesiąt czterdzieści, czyli portfel, w którym mamy sześćdziesiąt procent akcji, czterdzieści procent obligacji. I jakbyśmy sobie taki portfel tutaj wyświetlili, jeżeli chodzi o jego skład, no to widzimy, tutaj mamy, ja może nieco to powiększę, żeby było lepiej po prostu widać. No to tu mamy widać sześćdziesiąt procent akcji, konkretnie w tym przypadku indeksu S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek amerykańskich, i mamy również czterdzieści procent obligacji. Jedyne, co inwestor pasywny ma robić, jeżeli chodzi o swoją, o swoje zadanie w takim portfelu, to to, aby te wagi były zachowane w czasie, czyli jeżeli udział akcji nagle wzrośnie na przykład do siedemdziesięciu procent, no to musimy nieco sprzedać tych akcji, żeby przywrócić ich do pierwotnego poziomu. Na przestrzeni wielu, wielu lat taki portfel pięknie dawał zarabiać. Na przestrzeni ponad stu lat, konkretnie stu jeden lat, średnio rocznie niemalże dziewięć procent. Po uwzględnieniu inflacji, tej amerykańskiej inflacji, to było nieco ponad sześć procent, no ale w międzyczasie również tracił ponad sześćdziesiąt procent, także to inwestowanie no, jest proste od strony takiej czysto technicznej, ale bynajmniej nie jest łatwe od tej strony takiej, powiedzmy, mentalnej, ale to jest jak gdyby temat na inną historię. No i jeżeli weźmiemy sobie na przykład linię kapitału, no to za ostatnie sto lat, jak widzimy, te rynki naprawdę idą w górę. Choć te niewinnie wyglądające tutaj ząbki w dół, to tak naprawdę za nimi kryją się często potężne kryzysy, potężne bessy, a nasz portfel może być nawet latami na stratach, więc to bynajmniej takie wszystko proste i przyjemne w praktyce nie jest. To więc przejdźmy sobie może do tego, jakie są zalety inwestowania pasywnego. Na pewno taką zaletą inwestowania pasywnego jest to, że takie inwestowanie jest proste, ale jak już powiedziałem, proste w tym rozumieniu takim technicznym, bo w tym rozumieniu takim psychologicznym bynajmniej nie jest, ale żadne inwestowanie nie jest takie proste od strony mentalnej. Efektywność podatkowa może być całkiem korzystna dla inwestora pasywnego, bo zwłaszcza jeżeli sobie kupimy jeden E T F, a możliwe, możliwe jest, że dzisiaj sobie kupimy jednego E T F-a i taką strategię sześćdziesiąt czterdzieści mamy nawet w jednym E T F-ie, który ma w sobie i akcje, i obligacje, jak na przykład Life Strategy E T F Vanguarda, no to wówczas możemy kupić takiego E T F-a, trzymać go nawet dziesiątki lat w portfelu, nie realizując żadnego zysku. I jedyne podatki, jakie będą być może po drodze do zapłacenia, to tak zwane podatki u źródła. Natomiast nawet na koncie opodatkowanym inwestor nie będzie płacił podatków do momentu sprzedaży i realizacji zysku. No chyba że w ogóle działa ktoś na koncie nieopodatkowanym typu I K X E. Niskie koszty to jest kolejna rzecz, która charakteryzuje takie inwestowanie, dlatego że tutaj E T F-y mogą kosztować naprawdę bardzo niewiele, mogą być wręcz w praktyce niemalże za darmo, jak uwzględnimy wszystkie koszty plus to, jak on replikuje indeks. I może się okazać, że takie inwestowanie, poza tym, że poniesiemy na początku koszt prowizji, zwykle też niewielki, to później praktycznie ten E T F kosztuje nic lub prawie nic. No i mamy w cudzysłowie też gwarancję wyniku. Gwarancję w sensie takim, że tyle, ile rynek wypracuje zysku, no to tyle my będziemy mieć. Nie będziemy się tutaj odchylać, nie będziemy go mogli pobić, ale też no, na pewno nie przegramy z tym rynkiem. No a statystyki pokazują, że większość inwestorów aktywnych jednak przegrywa, dlatego też no, inwestowanie pasywne to jest coś, co powinno mimo wszystko zainteresować większość rozsądnych osób, które chcą inwestować sensownie i poświęcać przy tym jak najmniej czasu. Natomiast jeżeli chodzi o wady inwestowania pasywnego, no to właśnie mamy brak reakcji na sytuację rynkową. Wyobraźmy sobie, że rynki spadają miesiącami w przepaść, a my nic nie robimy, tylko dokupujemy akcji. I oczywiście w sensie czysto matematycznym, na bazie tego, co uczy historia, to ma sens, natomiast bynajmniej nie jest to proste i bynajmniej nie jest to jedyna rzecz, którą można robić, bo może być tutaj strategia aktywna, która wtedy nie będzie wcale niczego kupować, ba wyjdzie z tego rynku akcji i wróci do tego, do tych akcji w innym momencie, kiedy będzie lepsza sytuacja rynkowa. No, w przypadku inwestowania pasywnego my po prostu jesteśmy cały czas pasywni. Czy indeksy rosną, czy spadają, jedyne co robimy to tak zwany rebalancing, czyli to, żeby te wagi w portfelu zachować właściwe. No i teoretycznie możemy mieć tutaj przez to gorsze stopy zwrotu w relacji też do ryzyka, bo to nie jest tak, że tylko patrzymy na, na to, ile wypracujemy stopy zwrotu, ale też na ryzyko, jakie po drodze musimy ponosić, czyli na przykład ile w międzyczasie musi nasz portfel musiał tracić, żeby wypracować stopę zwrotu. Jak widzieliśmy w przypadku portfela sześćdziesiąt czterdzieści, wartość portfela traciła nawet ponad sześćdziesiąt procent w międzyczasie. I możemy sobie wyobrazić strategię aktywną, która będzie mogła nie tylko, że wypracować lepszą stopę zwrotu, ale mieć też mniejsze obsunięcia. Zresztą za chwilę taki przykład pokażę. No ale to jest zarazem <laughs> wada i zaleta, bo z kolei dzięki tej wadzie, że nie możemy pokonać rynku, to mamy przynajmniej tą gwarancję, że będziemy równi z rynkiem. No i kolejna, właściwie ostatnia, jaką sobie tutaj wynotowałem, wada inwestowania pasywnego, to jest to, że jest to inwestowanie z definicji długoterminowe. Bo jeżeli ktoś myśli, że może sobie zbudować taki portfel sześćdziesiąt czterdzieści na dwa trzy lata, to jest w błędzie, ponieważ prawdopodobieństwo tego, że jego portfel po tych dwóch, trzech latach będzie na minusie, jest całkiem spore. Natomiast no, trzeba sobie tutaj założyć, że minimalny horyzont czasu, jaki tutaj bierzemy pod uwagę, to jest absolutnie pięć lat, to jest takie minimum minimum i bynajmniej nas to nie pozbawia ryzyka, że będziemy wciąż na minusie. Bardziej rozsądne to jest takie dziesięć lat. Po dziesięciu latach już jest prawdopodobieństwo bardzo niewielkie, że przynajmniej nominalnie nasz portfel będzie na minusie. Oczywiście po uwzględnieniu inflacji wciąż może się zdarzyć jeszcze taki okres, gdzie nasz portfel mógłby być w tym ujęciu realnym nawet po dziesięciu latach na minusie. No to przejdźmy sobie szybko do inwestowania aktywnego. Już mniej więcej wiemy, co to jest, bo wiemy, czym jest pasywne inwestowanie. No to tutaj w inwestowaniu aktywnym nie kupujemy całego rynku jak leci i go trzymamy w nieskończoność, czy tak długo jak się da, tylko mówimy sobie tak, mamy strategię i to strategia będzie dyktować, co mamy mieć w danym momencie w portfelu. Czy mogą być to poszczególne spółki, czy mogą być to poszczególne E T F-y, kontrakty terminowe, cokolwiek, ale zarządzamy tym portfelem w sposób aktywny, czyli Nie tyle, przynajmniej nie powinniśmy starać się przewidywać przyszłości, ale reagować na to, co się dzieje na rynku. No i wtedy to już mamy inwestowanie aktywne. Czyli stosujemy też tak zwany timing rynkowy, czyli kupujemy wtedy, kiedy mamy szansę na to według strategii, żeby rynek szedł do góry i sprzedajemy wtedy, kiedy rynek zawraca i na przykład są spadki na, na rynku. Oczywiście to brzmi fajnie i pięknie i atrakcyjnie, natomiast to w praktyce nie zawsze jest takie proste do zrealizowania. Natomiast celem inwestowania aktywnego nie zawsze musi być tylko i wyłącznie wyższa stopa zwrotu, to już o czym mówiłem wcześniej. Może być też tak, że ktoś chce inwestować aktywnie, paradoksalnie być może nawet godząc się na, na mniejszą stopę zwrotu niż mógłby to robić pasywnie, ale redukując jeszcze bardziej ryzyko, na przykład mierzone tym, że będą mniejsze obsunięcia w portfelu. Czyli możemy sobie wyobrazić takiego inwestora, który powie, fajne są te wyniki z tego portfela sześćdziesiąt czterdzieści, ale są takie obsunięcia, że ja na to się nie godzę, żeby mój portfel tracił sześćdziesiąt procent, więc ja wolę tutaj robić to aktywnie. Będę miał być może podobną stopę zwrotu, może nawet nieco mniejszą, ale na przykład dwa, trzy razy mniejsze obsunięcia. Oczywiście to wszystko jest na bazie historii, nawet inwestowanie pasywne opiera się na tym, że wyciągamy pewne wnioski co do przyszłości, bazując na przeszłości, natomiast takie rzeczy no, są możliwe i za chwilę będę chciał pokazać, że tak się dzieje. Natomiast innym powodem, dla którego ktoś chce inwestować aktywnie, może być to, że chce na przykład mieć ekspozycję na spółki tak zwane dywidendowe, czyli chce mieć jak największy dopływ kapitału z dywidend, bo po prostu mu to dobrze robi dla jego psychiki, albo chce mieć mniejszą właśnie tą zmienność w portfelu, albo mniejsze obsunięcia, więc tych powodów może być wiele i nie zawsze musi oznaczać to, że ktoś chce pobijać rynek tylko i wyłącznie względem stopy zwrotu. To myślę, że często się pojawia, a to wcale nie zawsze tak musi być. No i przykład takiej aktywnej strategii to jest chociażby Global Equities Momentum Gem, która była bardzo dobrze opisana u mnie, w sensie szeroko u mnie na blogu. W dużym skrócie strategia polega na tym, że w portfelu mamy albo akcje amerykańskie, albo akcje reszty świata, albo obligacje. Jeżeli rynek amerykański rośnie w tym momencie najmocniej, no to mamy akcje amerykańskie. Jeżeli rynek, powiedzmy, reszty świata, czyli bez Stanów Zjednoczonych, które stanowią pięćdziesiąt procent światowej kapitalizacji, zarabia więcej, to będziemy mieć tamte akcje. A jeżeli w ogóle rynek akcji jest w odwrocie i są spadki na tym rynku, to będziemy mieć jako taką bezpieczną przystań w portfelu obligacje. Oczywiście tak to brzmi, jeżeli chodzi o teorię. W praktyce przekłada się to za ostatnie siedemdziesiąt ponad lat na stopę zwrotu czternaście ponad procent. Po uwzględnieniu inflacji w Stanach Zjednoczonych to jest ponad dziesięć procent stopy zwrotu.
Czyli widzimy, że tutaj faktycznie pobijamy na przykład benchmark, którym w tym konkretnym przykładzie jest S and P pięćset, indeks S and P pięćset. Czyli mamy większą stopę zwrotu, czyli udało się pobić nam tutaj benchmark, jeżeli chodzi o stopę zwrotu, ale mamy też mniejsze obsunięcia w portfelu, czyli to jest też redukcja ryzyka. Ja więcej w tym momencie o tej strategii nie będę tutaj opowiadał, dlatego że jak gdyby to nie jest celem tego materiału, natomiast przede wszystkim chodzi o to, żeby móc pokazać, że strategie aktywne również są i one nie wymagają zawsze koniecznie dużo większej uwagi z naszej strony, jeżeli chodzi o czas poświęcony. W przypadku tej strategii G E M to wystarczy dosłownie dwie trzy minuty w miesiącu, żeby taką strategię sobie prowadzić. Czyli może być to praktycznie porównywalne ze strategią pasywną, jeżeli chodzi o zaangażowanie czasowe. Zaletą takiego inwestowania w ogóle aktywnego może być to, że mamy przynajmniej w teorii potencjalnie możliwość wygenerowania wyższych czy lepszych stóp zwrotu lub też redukowania ryzyka mierzonego zmiennością czy obsunięciami w portfelu. No i mamy też możliwość stosowania nie tylko inwestowania długoterminowego, ale też możemy inwestować już krótkoterminowo, czyli jeżeli ktoś nie chce inwestować w perspektywie pięciu do dziesięciu lat i czekać i mrozić ten kapitał na pięć do dziesięć lat, no to w podejściu krótkoterminowym możemy już mieć strategię, gdzie po roku, dwóch możemy oczekiwać określonych pozytywnych, że tak powiem, wyników. Oczywiście to zależy od strategii, to zależy od podejścia i to bynajmniej nie jest takie proste, bo gdyby tak było proste, to powiedziałbym od razu, wszyscy inwestujcie aktywnie, nie ma sensu robić tego pasywnie. No nie, powiedziałbym raczej wręcz coś bardziej bliższe temu, żeby większość osób raczej skłaniała się ku pasywnemu, bo wymaga to mniejszego przygotowania. No i właśnie to jest wada inwestowania aktywnego, że mamy to ryzyko przegrania z rynkiem. Starając się pobić rynek, sami możemy być przez niego pobici. No i też aktywna strategia może generować wyższe koszty. Czy to na prowizje, czy to na poślizgi cenowe, czy też może wymagać częstszych obowiązków podatkowych, bo realizujemy gdzieś tam te zyski po drodze w trakcie inwestowania, co w przypadku na przykład konta opodatkowanego może być kłopotliwe. No i też może wymagać większego zaangażowania. Strategia G E M, o której tutaj mówiłem, to wymaga dosłownie dwie trzy minuty w miesiącu, ale są strategie, które wymagają dosłownie nawet godzin dziennie, codziennie. No i to już jest praktycznie robota na etacie, a nie inwestowanie gdzieś tam po godzinach naszych nadwyżek w budżecie domowym. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Bardzo będę wdzięczny za wszelkie komentarze, lajki. No i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Bye bye.